Halo, druga bitwa z nieznajomym. No i co? Wziął Kolchidę. Czyli w sumie, nie wiem, Kolchida jest w lidze przez właśnie ludzi, przez graczy wysoko oceniana. I chętnie bym sobie nią pograł, aczkolwiek nie mam tego D L C ka, muszę so-, muszę się w niego zaopatrzyć. No bo skoro jest, jak, jak, jak jest tak dobra, jak mówią, to no to mam teraz lipę w takim razie. No to mam lipę. Co prawda mamy takich samych, mm, taką samą piechotę, taką samą kawalerię, ale nie pamiętam, co oni tam jeszcze mają. Poza tym, że mają konie szlachetnej krwi, to oni coś jeszcze chyba mają. A ja nie wiem, co to jest. Dobra, perscy hoplici będą... Spearman! Tak, tutaj na dwóch skrzydełkach. Kawalerię zostawimy tak jak teraz. Dostosujemy się do przeciwnika. A jejko, jejko, ma fajnie byłoby wyciągnąć remisik w tym meczu. No aczkolwiek po poprzedniej bitwie nie daję sobie dużych szans. Pilks, jeżeli ty to oglądasz, to ja nie wiem, co tobą pokierowało, że ty wytypowałeś mój mecz jako hit pierwszej ligi. Moje mecze z Rafiarem i Nieznajomym. <laughs> Ja nie wiem. Pewnie ze względu na to, że Rafiar i Nieznajomy właśnie w nim brali udział, ale czemu ja? Przecież oni brali walkę również, brali udział w walce z, również z innymi. Czekajcie, na którym ja jestem teraz? Na czwartym miejscu w tabeli. Andrzej również przegrał swój mecz. Jeżeli ja teraz go i również przegram, to mogę spaść chyba najwyżej o jedną pozycję, czyli nadal nad spadkiem. Czyli jakiś sukces, już byłby sukces, bo ja właśnie w sumie w tej lidze to ja chcę się utrzymać. Jakbym spadł, też by nie było w sumie źle. Bo od początku chciałem być w drugiej lidze. Dlatego też nie będzie mi, myślę, aż tak smutno, jak dostanę wiep od kolejnych graczy. No i co mamy? Znowu na skrzydłach dwie jednostki, tym razem łuczników konnych. No a ja nie wziąłem tych konnych łuczników kosztem właśnie włóczników, którzy mieli zatrzymać konnych szlachetnej krwi, których jest, są cztery jednostki, to <laughs> też mam cztery, więc po co mi włócznicy?
Gdzie Kolchida ma ich tylko z przodu. Jeszcze dodatkowo ma więcej piechoty, bo zainwestowała w toporników. Procerze ze wschodu, procerze ze wschodu. No, u moich jest... Tak samo jest.
Awaiting orders.
Tylko teraz w sumie ja nie będę miał czym przepłoszyć tutaj
Ready? At speed! Advance at speed!
tych tutaj konnych łuczników. Bo muszę sprawić, żeby trzymali się z dala. Niech najwyżej marnują amunicję na włócznikach ze wschodu.
As you say!
No, piżamy niech tam z tyłu latają.
At the ready! Fill the skies!
Wy przyspieszcie i już prójcie.
What are your orders? Advance at speed!
No dobra.
Orders, my lord.
I teraz będziemy się tak strzelać.
Quick march! Ready?
Aczkolwiek podejdę sobie góralami.
Spears ready! At the double! What are your orders? Armored horsemen! Forward!
The men are wavering.
No i ta szybkość reakcji.
For honor! At the ready! Quickly now! Orders! Awaiting orders! My lord, awaiting orders! Break from the enemy!
Pass the axemen!
Orders!
Melee cavalry awaiting orders.
Forward! Ready! For double time! Awaiting orders! Parsley! Partas! Noble blood cavalry!
No dobra. To będziemy się teraz mucić.
Cavalry ready!
Mamy dym.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Our general is under attack.
Muszę też cały czas obserwować, co się dzieje z tyłu.
My lord! Awaiting orders! Melee infantry! My lord! Armored horsemen! We are at your command! Ready! Riders at the double!
Nie, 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 tak daleko to my nie będziemy zajeżdżać.
Fire!
To jest niebezpieczne.
Orders, my lord! My lord! No more spearmen! At the double! Noble blood cavalry! Men of Persia!
Swift riders!
Dobra, ty dorwij tych.
Parsley! Follow me! For glory!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
No dobrze, nie wygląda to w sumie źle.
Ready to march! Spears ready! March, advance at speed! As you wish!
Dorwiemy ich strzelców zaraz.
Spears at your command! Orders!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Świetnie.
Slingers!
Tylko mamy tutaj problem, mamy problem.
Ready! Quick march! Melee infantry at the ready! Slingers! As you wish! Advance at speed!
Awaiting
Waiting orders!
Dobrze, włócznicy dali radę.
Slingers! Follow me! Strategos!
Party Axemen!
Forward! Awaiting orders! No more spearmen!
One of our units has used all its ammunition.
Orders! Slingers! At the double! Our orders!
Persian hoplites!
At the ready!
Kurde, no ja też stracę swoich strzelców, to nie będzie za dobrze.
Our orders! My lord! Forward! Our orders!
Dalej zbijać im te morale.
Loose!
Men of Persia!
Our orders! We are at your command! Ready to ride! Awaiting ready! Orders. Organize yourself! Our orders! At the ready! Find your targets! Noble blood cavalry! Engage!
No coś może z tego być.
Axemen! Cut them down!
Cappadocian!
Our men flee the field of battle. This is a shameful
Dobra, tam mi dorwał procarzy.
At the ready! Ram riders! At the double!
Persian hoplites!
Our spears are yours!
Orders, my lord.
Slingers! Fire!
Dobra, póki co wygląda to dobrze.
Men of Persia! As you command!
Persian hoplites! Our orders?
Slingers! Our orders!
Ała!
Advance at speed! At speed!
Melee cavalry ready!
Men of Persia!
To jeszcze szlach, szlachta kolczycka.
Our men flee the field of battle.
Właśnie ci włócznicy.
This is a shameful display.
Swift riders!
To jeszcze okrutnie żyją. No i ci kurde konieńscy.
Heavy cavalry!
Dobra, mamy, zostało mi tylko tych strzelców mi zostało.
Awaiting orders! Mercenary Cappadocian cavalry!
Dobra, tam migają.
Armored horsemen! Our orders! What are your orders?
My lord! For honor! Our orders!
Shock cavalry ready!
Dobra, te jednostki.
Waiting orders!
Mercenary Cappadocian cavalry!
Blood cavalry!
Okej, wygońcie ich.
Axemen! Quick march!
A my tutaj załatwimy Genka.
Ready to ride! Advance at speed! No more spearmen! We understand! Orders, my lord!
A wy migniecie mi tu w końcu, czy nie?
Heavy horse at your command! Lead them!
I?
My lord!
Pyk.
As forward! No more spearmen! Noble blood cavalry!
Dobra, Morgan Spearman.
Double time!
Lecimy na ich wodza.
Waiting orders!
Persian hoplites!
Break engage! At the ready! Run! Advance at speed!
Heavy cavalry! My lord! My lord! Engage!
One of our units has used all its ammunition.
No kurde, to ci tu moi migają, a nie ich.
Armored horsemen! Riders at the double! Orders, my lord! Riders advance!
At speed! At the double!
My lord! At speed!
No nie ogarniam.
The battle is turning in our favor.
Ready to ride! Orders!
Dobra, nasze fawory, ale tam widzę, że... Fiu, myślałem, że to na odwrót miga.
At the ready!
Dobra, jest już git.
Cavalry ready!
As you command!
Ach, udało nam się, udało nam się. Jest remis. A już myślałem, że nic w tej bitwie nie ugram. Dobra, Liga osiem nazwę, bo nie zdążę zapisać. tysiąc siedemset zabitych, ładnie. tysiąc sześćset on też, no. Jak była ta przewaga moja kawalerii do walki z walki. Chociaż ta szlachta koldzicka jak mnie męczyła, to ja nie wiem. Ale kartelisy lali się po ryju. Nieziemsko. Tylko moi procarze coś lepiej walczyli niż jego, ale to tam mały szczegół. Także na razie trzymacie się. Do zobaczenia. To był to była Liga w Rome dwa Total War.